Zawsze warto rozmawiać, zawsze warto wymieniać doświadczenia. I właśnie dlatego w Starostwie Powiatowym w Starogardzie Gdańskim odbyło się pierwsze spotkanie przewodniczących rad powiatu. Przeanalizowano m.in. ideę współpracy, wymieniono się doświadczeniami z pandemii, ale także omówiono czekające na samorządy wyzwania.
My, jako osoby reprezentujące organy wykonawcze naszej samorządowej braci, dosyć często i regularnie spotykamy się, żeby omawiać te bieżące sprawy. Dotychczas nie było tak w przypadku tych ciał stanowiących, czyli rad powiatu i właśnie dzięki inicjatywie Krzysztofa Czapiewskiego, której serdecznie kibicujemy, którą wspieramy i dla której, mam nadzieję, starostwo będzie od dzisiaj domem. Fantastyczna naprawdę inicjatywa, bardzo się cieszę, że możemy ją wspierać i duże brawa dla Krzysztofa Czapiewskiego.
A jak w ogóle narodził się pomysł na tego rodzaju spotkania?
Pojawił się przy okazji kontaktów z przewodniczącymi z innych gmin, które są zrzeszone w forum, nie wszystkie są zrzeszone. I koledzy na Wybrzeżu mają właśnie takie forum powiatowe w Pucku. Kolega podpowiedział, że organizują takie szybkie spotkania u siebie. Będziemy na pewno mówić o budżecie, bo to jest bardzo istotne, ale również konsultować w sprawach bieżących, inwestycyjnych. No i na pewno będziemy podchodzić bardzo poważnie do tematu covidowego, bo tu jeszcze jest dużo do poprawienia, dużo do zrobienia.
Taka wymiana doświadczeń będzie bardzo pomocna w pracy rad biorących udział w forum.
I radnym, i przewodniczącym rad jest potrzebna wymiana doświadczeń i rozmowy z ich odpowiednikami w innych radach, w innych gminach, w innych miastach, bo poza tymi takimi problemami, które są mocno indywidualne, to wiele problemów jest wspólnych. To są drogi, to są szkoły, to są oczyszczalnie ścieków, to jest kanalizacja, to są w tej chwili też gospodarka odpadami i rozwiązania przyjmowane przez samorządy są różne. Warto wymieniać te doświadczenia między sobą, warto z nich korzystać i myślę, że bardzo cenna inicjatywa, której przyklaskuję.
Pierwsze forum przewodniczących rad powiatu starogardzkiego przechodzi do historii. Omówiono wiele istotnych spraw i widać było ożywioną dyskusję. Liczymy, że tego typu spotkania przyniosą sporo korzyści dla rad, a co za tym idzie samych mieszkańców. Polecamy również zobaczyć wsparcie samorządowców z Kociewia i Gdańska w odbudowę kościoła Świętego Józefa w Kasparusie oraz Ustaw światła – bądźmy bezpieczni. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.